We vlogu m.in. dowiesz się, czy jestem samotnym ojcem i jesteśmy chorzy. Zapraszam Cię na vloga. Dzień rozpoczęliśmy bardzo wcześnie, ponieważ pojechaliśmy do lekarza. Niestety Marysia złapała jakiegoś wirusa. Mam poczucie, że chorujemy raz na 2 miesiące. Na pewno musimy bardzo mocno odbudować naszą odporność. Jak wróciliśmy do domu, to wzięliśmy się za inhalację.
Super trzymasz.
Ten dźwięk inhalatora towarzyszy nam przez kilka już dni.
Co będziemy budować?
Jak widzisz, jeszcze przed pracą chwilę się pobawiłem z Marysią.
Dziękuję. Dziękuję.
Przy okazji nagrałem wam polecajkę fajnej książki. Ten film już możecie zobaczyć na naszych socialach, ale generalnie to jest świetna książka na prezent dla przyszłego taty. No i przyszedł czas na pracę. Przyznam wam, że bardzo lubię tą ciszę w biurze. Co, Marysia?
Mam te moje okulary.
Okulary mamy? Mamo, no. Może trzeba Marysi takie okulary. A ty masz swoje gdzieś.
Ale ja teraz nie znajdę.
Masz katarek? Chodź, Marysia, zobacz w lusterku, jak wyglądasz. <laughs> O, wyglądasz cudnie. <laughs> Miłego spacerku. Pa, pa! Jak widzisz, pomogłem dziewczynom zejść na dół, a ja korzystając z tej przerwy odgrzałem sobie jedzenie. Mamy tutaj pysznego kotleta z kalafiora. I pracuję dalej. Taką wieżę wybudowaliście z mamą?
Kto zbudował wieżę?
Wow.
Mama, tak?
Hej, podobno mało cię na vlogach jest.
No bo ja nie chcę być na vlogach, dlatego jest mnie mało. Ja jestem wstydliwa.
<laughs> Co masz?
Ale jakby mam z tego taki wniosek, że można tak przekłamać rzeczywistość łatwo.
No wygląda trochę, jakbym był samotnym ojcem, co?
Tak, wygląda, jakbyś był samotnym ojcem. I wygląda, słuchaj, jakbyś tylko ty się zajmował Marysią. A całe dnie po prostu ona moją energię wysysa do zera.
<laughs> <laughs> Bawić się mam z tobą? Z mamą też?
A my musimy jechać na zakupy.
Dobra.
Trzeba zrobić jedzonko kupić, wiesz?
To może chwilę się pobawimy.
Ale
Idziemy do sklepu. Możecie dać znać w komentarzu, czy jesteście team Lidl, czy team Biedronka.
bo ja wolę Lidla, ale w Biedronce są, uważam, lepsze promocje.
Jesteśmy właśnie w sklepie. Marysia ma na sobie bluzę od Okurka. Mimo że jest jeszcze za duża, to tak ją lubi. Prawda? Taki przyjemny w dotyku ten dywanik, tak?
Idę, idę. No więc jak widzisz, zrobiliśmy zakupy i wróciliśmy do domu na kolację. Masz na talerzu awokado, chlebek i serek, tak? Czyli to, co bardzo lubisz. Mama dała, tak? Mama zrobiła. A i dla mnie też. Co, nie leci? <laughs> No tata z mamą nie zrobili ci dziurki tym razem.
Tak.
I nie leci ci, tak? A wiesz, że tam i tak jest dziurka, tylko jest malutka.
Pamiętasz, mama mówiła, żeby gryźć. Tak?
Gryźć.
Że musisz ugryźć i wtedy pociągnąć. Tak? I leci teraz? Tak czy nie?
Mało. Ma gotuje. Jak zupa robi? Ból, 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 ból. W ogóle z tą inhalacją to nigdy nie było łatwo, ale teraz zobaczcie. Ostatnio nawet sama trzyma ten inhalator. Po inhalacjach szykowaliśmy się do spania.
Będziemy
Takie książeczki. W Lidlu kupiliśmy takie malutkie. One były po 3 zł. Idziemy, sprawdzimy, jak to się czyta na noc. I to w sumie koniec na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Piszcie koniecznie w komentarzu, że chcecie więcej Martyny. Pa!